Cześć, witajcie. Zaraz Wam pokażę kolejną kartkę, jaką stworzyłam. To, co jest ważne i istotne i od czego zacznę, to pokazuję Wam kopertę, ponieważ kopertę sama wykonałam. Ozdobiłam ją tak tutaj delikatnie. Jest ona otwierana na rzep i ostatnio troszeczkę te rzepy gdzieś tam farbą brudzę, przez to, że jakby ten biały nie zawsze mi do wszystkiego pasuje. Widzicie, troszeczkę ją gdzieś tam pochlapałam, tak żeby wyglądała po prostu koperta ciekawiej. Ale oczywiście przejdę do tego, co jest najważniejsze, czyli do kartki. Tak wygląda. Postawiłam na bazę tą B6. Ostatnio zresztą ja ją bardzo lubię. To jest coś pomiędzy tym, co często robię, czyli pomiędzy DL-ką taką długą, a daje więcej możliwości, bo jest szersza troszkę jak ta baza kwadratowa. Także tak ozdobiłam przód. Tu jest tył. Jest podwójna po prostu warstwa. Jak widzicie, jest biała baza od goatbox, plus do tego właśnie tutaj jest taki niebieski i na to kwiatowy. I tak wygląda środek. Troszkę taka po prostu klasyka, jeżeli o to chodzi. W sensie taki niebieski z kropeczkami, ale strasznie mi się on po prostu tutaj spodobał i pomyślałam, że zrobię właśnie taką zakładkę tutaj, i w którą można wsunąć życzenia. O, takie. Tutaj są życzenia, plus oczywiście można coś tutaj dołożyć do tego. Jak widzicie, też to tutaj ozdobiłam tymi kwiatkami, tymi dodatkami. Zaraz Wam w ogóle pokażę, bo całość to są właśnie takie dodatki z troszkę może takiej starszej kolekcji od piątku 13. Chciałam Wam ją po prostu pokazać, bo mam jeszcze takie arkusze na szczęście z 2022 roku. Po prostu jak wyszła ta kolekcja, chociaż ja nie jestem fanką takich jasnych, pastelowych kolorów, to po prostu w niej się tak zakochałam, że kupiłam od razu po prostu całą dużą, bo się nie umiałam oprzeć niej. I zobaczcie, stąd wycinam sobie kwiaty do kompozycji z tego arkusza. W ogóle piątek 13 często ma właśnie taki ten duży arkusz, że tak powiem, z kwiatkami, które po prostu można wyciąć i je wykorzystać. Czy nie wiem, czy takie na przykład z liśćmi i cały taki arkusz kupuję tak naprawdę tylko po to, żeby go sobie po prostu powycinać i używać tych elementów. A co do tych baz tutaj, to postawiłam na mintajowskie Elodie.
Tylko ten zeszyt uzupełniający, bo tutaj akurat mam mały z okładką, a tamte już mam takie końcowe po prostu sztuki. Troszeczkę, jak widzicie, dołożyłam tutaj tekturek. I to, co jest w zasadzie ważne i istotne, to to, o czym chciałam oczywiście powiedzieć, to to, że tutaj jest napis. Jest on wydrukowany w technologii 3D i mam go od Isabel. To jest kolor, co prawda, malinowy. On jest bardzo taki intensywny. Nie wiem, czy teraz dobrze widać. Wzięłam pędzel, ten taki gąbkowy, i przetarłam po prostu białą farbą, przez to, żeby on bardziej pasował tutaj do kartki, bo tamten jednak był zbyt taki rażący. Nieładnie to wyglądało. Więc widzicie, można zawsze sobie gdzieś tam po prostu farbą czy tuszem wspomóc się i obniżyć jakby ton, intensywność koloru. Także tak się prezentuje kartka. Jest jak dla mnie bardzo taka kobieca. Jest dużo takich właśnie dodatków kobiecych w świetnych kolorach. Uwielbiam niebieski i powiem Wam <laughs> coraz częściej naprawdę te pastelowe, takie delikatniejsze kolory też mi się bardzo po prostu podobają. Także tyle z mojej strony. Zapraszam oczywiście na kolejne filmy. Wyczekujcie, będą za niedługo stałe tutoriale. Mam nadzieję, że Wam się spodobają. Także dzięki wielkie, miłego dnia życzę. Pa, pa!